Witajcie kochani, dzisiaj kolejne nagranie dla Was. Tutaj narysowałam na swojej koszulce takie serca, nawiązując do tej akcji, którą specjalnie dla Was tak, z potrzeby serca wymyśliłam. Serca dla Was po to, żeby dodać Wam trochę otuchy w tym czasie przygotowań do porodu. Jak możecie zobaczyć, mam tu kilka serduszek, bo mimo że na sali porodowej nie będzie Waszych osób towarzyszących, tak myślę, że w Waszym sercu, ale też w sercach Waszych najbliższych będziecie Wy. Także myślę, że to jest nawiązanie do całej grupy i do całej Waszej rodziny, która Was wspiera. Dzisiaj bardzo serdecznie witam kolejną położną, Sylwię Wyrodę. I dziękuję, Sylwio, że też zgodziłaś się ze mną na to nagranie, żeby podnieść trochę rodziców na duchu w tym czasie że, i, i żeby powiedzieć mamom, że rzeczywiście w tym no, zaskakującym czasie, takim nikt tego się nie spodziewał, że nie są same. Czy mogłabyś teraz coś powiedzieć od siebie, nawiązując właśnie do, do tych słów?
Witam serdecznie wszystkich. W trudnym czasie dla wszystkich nas, nie tylko dla osób rodzących, ale także pracujących przy tych osobach rodzących. Pamiętajcie, nie jesteście same. Zawsze jesteśmy my, położne na pierwszej linii frontu, osoby, które spotykają się z wami na sali porodowej, a także po porodzie i w połogu. Jest, na szczęście świat jest informatyczny w tym momencie, więc zawsze można skorzystać z pomocy przez telefon, przez Messengera i różne inne aplikacje. Przed porodem zawsze można zadać pytanie. Wiadomo, że teraz jest zakaz odwiedzania sal porodowych, czyli nawet nie można obejrzeć sali porodowej ani zapoznać się z personelem, który na niej pracuje, ale zawsze można spróbować telefonicznie, gdzieś przez internet znaleźć jakiś kontakt z położną, z doulą też, tak, z osobą, która wesprze w tym trudnym niestety czasie dla nas wszystkich.
Mhm. Sylwio, chciałam Ci zadać teraz pytanie, bo jedna z mam pytała, ponieważ oczywiście tak w tym kolejnym porodzie niekoniecznie musi być, natomiast pierwszy poród zakończył się trochę wcześniej, no i tutaj ma różne obawy, tak? Czy po tym porodzie będzie mogła zostać chwilę dłużej z dzieckiem w szpitalu, czy, czy nie, jak to teraz wygląda? Czy te wytyczne się zmieniły, czy, czy mogłabyś coś na ten temat powiedzieć?
Nie zmieniły się nadal, jeśli dziecko i mama są zdrowe, to przebywają razem, tak, karmią się w miarę możliwości, nie są izolowane. To wszystko zależy, w jakim stanie urodzi się dziecko. Jeśli dziecko rodzi się przedwcześnie, jest na przykład niedojrzałość układu oddechowego i wymaga pomocy medycznej, przenoszona jest na oddział patologii noworodka.
I wtedy niestety jest izolowane dziecko od matki. Takie są w tym momencie wytyczne, czyli mama nie może być z dzieckiem wspólnie. Jeśli dziecko rodzi się w dobrym stanie, przebywa razem z dzieckiem do momentu wypisu ze szpitala, czyli no nie wiem, jeśli chodzi tylko o wagę czy zarzucenie, taką żółtaczkę fizjologiczną, dziecko może być z matką. W tym momencie wygląda to tak.
A jeżeli takie dziecko będzie przewiezione, tak, na ten oddział i odizolowane od mamy, to rozumiem, że ta mama może ściągać pokarm i ten pokarm dostarczać, tak?
Bez problemu. Wręcz nastawiane jest na karmienie pokarmem mamy. To najlepsze lekarstwo, jak wszyscy wiemy, dla takiego wcześniaczka pokarm matki. I to większość szpitali przestrzega tych zasad. No we wszystkich szpitalach położniczo-ginekologicznych niestety w sytuacji hospitalizacji dziecka na patologii noworodka jest izolacja zalecana. Czyli mama niestety nie może odwiedzać swojego dziecka. Jest to przykre, ale taka sytuacja wymusiła nas, no, wirusowa w tym momencie.
Jeszcze takie kolejne pytanie. Jedna z mam jest przed badaniami, tymi ostatnimi badaniami, które wykonuje się przed porodem i które należy zabrać ze sobą do szpitala. No i tutaj ta mama ma wątpliwości, czy, czy je robić, czy nie. Czy mogłabyś ty odpowiedzieć na to pytanie?
Znaczy tak, badania zawsze wykonujemy wedle kalendarza szczepień, więc jeśli, Boże, przepraszam, badania, które zleca lekarz, wykonywane są wedle wytycznych, które obowiązują w Polsce. Tak, jeśli pacjentka dostała takie zalecenia od lekarza, te badania musi wykonać. Tak? Tu akurat pewnie chodzi o H B S, H C V i H I V, to są dosyć ważne badania, bo w tym momencie żyjemy w dobie koronawirusa, ale niestety H B S choroba zakaźna, tak?
Tak, tak.
H C V też choroba zakaźna, H I V też choroba zakaźna. Od wyniku tych badań zależy postępowanie później z noworodkiem po porodzie, więc jeśli lekarz zaleca, wykonujemy te badania.
Jeżeli chodzi o tą opiekę, to jak Sylwia powiedziała, też bardzo zachęcam Was, pewnie każdy z Was i każda z Was ma wybraną swoje miejsce, gdzie będziecie rodzić, żebyście szukały informacji na stronach danych placówek, jak też wygląda to w danym szpitalu. Sylwia, rozumiem, że ogólne wytyczne są przestrzegane wszędzie, natomiast każda placówka ma też swoje, swoje jakieś tam zasady, którymi się, jak to mówię, powiedzieć, kieruje, tak? Czyli na przykład w jednym szpitalu Rodzącej nie będzie można podać rzeczy, a na przykład w innym szpitalu można przynieść podpisaną torbę w określonej godzinie, tak przynajmniej wyczytałam, i zostawić odpowiednio podpisaną z numerem sali i będzie to przekazane, tak? Czyli że o takie szczegóły warto pytać w konkretnych już placówkach.
Tak, być w konkretnych placówkach i czytać na stronach danego szpitala, którego wybrała się do porodu. Przy czym sądzę, że w większości szpitali z podaniem rzeczy dla matki po porodzie, czy jeszcze nie matki, nie ma jakichś dużych problemów. Wszyscy jesteśmy ludźmi i staramy się odnaleźć w tej sytuacji ciężkiej, ale no, nie sądzę, żeby stwarzano problem z podaniem torby, wody czy czegoś takiego, co jest niezbędne w tym momencie. Poród nieraz może zaskoczyć rodzącą, tak? Może trwać szybko, dynamicznie.
Tak.
Może nie zdążyć zabrać torby, którą spakowała do porodu, tak? Albo w stresie, który jest przy tym początku porodu, zapomnieć czegoś, tak? Więc nie sądzę, żeby był problem z podaniem jakiejś rzeczy osobistej. Pewnie tak jak mówisz, wydzielone godziny.
Jeszcze... Mhm. Jeszcze, kochani, jeszcze takie jedno, jedno zagadnienie, o, o które pytacie. Ja dostaję informację też od mam. Pytacie, jak wygląda wsparcie mamy w połogu. Normalnie odbywały się wizyty patronażowe, przychodziły położne. Jak to teraz wygląda? Wiem od Was, ale też jakby zasięgając języka od położnych środowiskowych, że na razie takie wsparcie jest zdalne. Sylwia, czy coś też na ten temat możesz powiedzieć? Czy miałaś możliwość wspierania takiej mamy w połogu teraz?
No, cały czas mam w tym momencie przyjaciółkę mam, która niedawno urodziła i, i jestem wsparciem <laughs> przez tylko i wyłącznie przez internet niestety, ale wszystko też zależy od placówki, do której należy pacjentka. Wytyczne, które są na całą Polskę, one w tym momencie przed chwilą zostały ogłoszone nowe, nie zdążyłam ich jeszcze przeczytać, więc nie udzielę dokładnej informacji.
Mhm.
Udzielę z tych wytycznych, które obowiązywały do teraz, jeśli chodzi o położne środowiskowe. Pierwsza wizyta odbywała się w domu pacjentki. Reszta telewizyty, tele przez internet. W momencie, kiedy coś się działo z noworodkiem niepokojącego, położna też przyjeżdżała do domu. Tak to wyglądało w tej chwili, także kobiety nie są zostawione samej sobie. Mogą w każdej chwili uzyskać pomoc, nawet chociaż przez telefon, tak? Te wątpliwości, które młoda matka ma, zwłaszcza przy pierwszym dziecku, czasem wystarczy dobre słowo, wystarczy na zdjęciu, wystarczy przez kamerę, tak jak my teraz, i możemy pomóc tej kobiecie, żeby ją po Uspokoić przede wszystkim, tak?
Mhm.
Ale nie są zostawione same sobie. Jak, jak działa to w tym momencie dość sprawnie, no, zawsze można znaleźć pomoc w jakikolwiek sposób. Czy z pediatrą też się skontaktować, oczywiście nie tylko z położną.
Drogie mamy i drodzy rodzice, nie jesteście sami. Jest z Wami wspaniały personel medyczny, są z Wami osoby przede wszystkim, tak? Którym zależy również na tym, żeby ten poród był dla Was wyjątkowy, zwłaszcza w takiej trudnej sytuacji. Tak jak z wcześniejszego filmiku z Dorotką Hałaczkiewicz mówiłyśmy, jesteście przyjmowane, pomagają Wam poszukać konkretnych rzeczy. Nawet jeżeli do końca nie spakujecie tej torby tak, jak chciałyście, dla nie, nie ma, nie ma takiego problemu. Dobrze pamiętać, tak jak tutaj też Sylwia mówiła, dobrze pamiętać o tym, żebyście miały telefon dobrze naładowany zawsze, miały ze sobą ładowarkę. Teraz są też takie przenośne te ładowarki bezprzewodowe, tak? Żebyście miały stały kontakt. Może się uda i na pewno w trakcie porodu, jeżeli poprosicie, to położne zrobią zdjęcie Wam i Waszemu dziecku wyślecie. Myślę, że też do, Sylwia, nie będzie problemu z tym, że na przykład mama, żeby trochę tak się uspokoić, puściła swoją ulubioną muzykę, którą do tej pory przecież mamy zabierały, tak, ze sobą. Czyli, czyli przygotowujecie się tak, jak się przygotowywałyście. No, może tej najbliższej osoby z Wami nie będzie, natomiast jesteśmy przekonane, że, że dacie radę i że macie w sobie tą siłę, żeby urodzić dziecko w, ta, w, takiej, w takich może troszkę innych okolicznościach, natomiast przy wsparciu położnych myślę, że jest to możliwe i ten pierwszy kontakt również może być wyjątkowy. Także serduszka dla Was. Sylwio, jakieś słowo na koniec.
Że trzeba pamiętać, że siła jest w nas. To my rodzimy kobiety. Najczęściej położne są kobietami, one też rodziły, więc zrobią wszystko, żeby pomóc i żeby w tym trudnym czasie ten poród był jak najpiękniejszym wspomnieniem.
Kochane, macie moc. Wierzymy w Was, trzymamy za Was mocno kciuki. Już niedługo filmik, <laughs> filmik z serduszkami będzie dla Was też zgrany.
Kobieta jest siłą.
Ja Ci, Sylwio, bardzo dziękuję za dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, będziemy odpowiadać. Trzymajcie się. Pa!
<laughs>